Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. I dzisiaj w kuchni włoskiej będzie przepis kuchni polskiej, czyli zapiekanka dla teściowej. Ale zanim przejdę do przepisu, wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału Mangiare u Ewki, a słowo mangiare znaczy jeść, a zapiekanka jest przepyszna i zapraszam Ciebie do tej zapiekanki. Jeden spory kalafior ugotowany al dente w osolonej wodzie, jedna pierś z kurczaka zgrillowana, 200 g ryżu, dwie saszetki ugotowałam w rosołku. Jak robiłam, zaraz Wam pokażę. Następnie mam ser camembert, jedno opakowanie, sos beszamelowy, też Wam pokażę, jak zrobiłam. Tutaj jest pietruszka, koperek i masło do posmarowania formy i bułka tarta. I zabieramy się do robienia właśnie. Najpierw pokażę Wam, jak robiłam ryż. Do gotującej wody wrzucam kostkę rosołową, a następnie dwa opakowania ryżu. Gotuję przez 10 minut. Po tym czasie wyciągam ryż z wody, odcedzam dobrze. I tak do ugotowanego ryżu wrzucam dwie łyżki masła. Wszystko to dobrze zamieszam, pozostawiam do ostudzenia. Pierś z kurczaka dobrze oczyszczam z błonek, przekrawam na pół i grilluję na patelni grillowej. Posolę to, przekręcam i solę z drugiej strony. Tutaj mam łyżkę masła, łyżkę mąki, szczyptę gałki muszkatołowej, ser parmigiano, garść, jedno jajko, jedno żółtko i szklankę mleka. Masło rozpuszczam w garnku, wsypuję mąkę, mleko podgrzewam i wlewam do garnka. To wszystko doprowadzam do zagotowania. Następnie odstawiam i wrzucam moje jajko z żółtkiem. Dokładnie zamieszam. Posolę, popieprzę. Dodam gałkę muszkatołową.
Oraz mój ser parmigiano. To wszystko dokładnie zamieszam. Jak wszystkie składniki się połączą, no to odstawiam i zabieram się za moją zapiekankę. Formę wysmarowałam masłem, posypałam bułką tartą, wysypuję część ryżu. Teraz kroję moją pierś z kurczaka w kosteczkę. Kalafiora rozdrobnię i wysypuję wszystko na ryż. Tutaj wykładam moją pierś z kurczaka, kroję ser camembert, wysypuję zieleninę. Resztę masła tutaj dodałam, resztę z ryżu wysypuję. To wszystko zaleję sosem beszamelowym. Ja jeszcze na moją zapiekankę ucieram ser parmigiano. To wszystko wkładam do piekarnika nagrzanego na 180 stopni, funkcja góra-dół i będę piekła przez 40 minut. Ja moją zapiekankę jeszcze dopiekałam przez 10 minut, funkcja tylko góra z termobiegiem.
Ecco, jest ta moja wspaniała zapiekanka. Taką ma fajną, chrupiącą skóreczkę, super. No jak zwykle muszę popić. No jest przepyszna. Zapraszam do robienia tej zapiekanki i zapraszam do mojej kuchni włoskiej. Nie zapomnijcie zostawić lajka, jeżeli Wam się podoba przepis, i oglądajcie mnie na moje przepisy na playliście. Ciao a tutti, ciao, buon appetito!